Jedno rozcięcie w rękawie mam już wykończone tak od początku do końca, żeby pokazać Wam, o co chodzi. Efekt ostateczny ma być taki, że jak ułożymy sobie tą lamówkę na lamówce, to w zasadzie jej nie widać. Tutaj nam się nic nie marszczy, ani nic strasznego się nie dzieje. Jak nam się to rozchyli, to po jednej stronie lamówkę widać, natomiast po drugiej stronie lamówka jest schowana pod spód. Od razu może powstać pytanie, a po której stronie ma być widać, a po której ma być schowana pod spód? Zasada generalnie jest taka, co można wyczytać właśnie w książce pani Hanus, że pod spód, czyli tak, żeby tego nie było kompletnie widać, chowamy od przedniej strony rękawa. A my umiemy sobie znaleźć przednią stronę rękawa, bo pamiętamy z pytań z kartkówki, że pytałam linia styku numer siedem, czy jak zszyjemy to, to znajdzie się na przodzie czy na tyle. I wszyscy wtedy bardzo słusznie odpowiedzieli, że ta linia styku to jest linia styku z przodem, czyli ja sobie szukam tego zaznaczenia tej siódemeczki i tam, po której stronie rękawa ona jest, tam jest przód mojego rękawa. Czyli jak ja to sobie tutaj wiem, że to jest przód, czyli to zaginam pod spód, a to zostaje mi takie wystające i jak to się nałoży ładnie jedno na drugie, to mamy idealnie wykończone rozcięcie. Ale teraz jak dojść do czegoś takiego? To jest rozcięcie, które ma już podszytą lamówkę od lewej strony. To jest moja lewa strona. I teraz to, co musimy zrobić, na razie nie zaprasowujemy tego ani w prawo, ani w lewo, czyli nie zastanawiamy się, gdzie przód, gdzie tył, tylko zaprasowujemy sobie tak jakby tą lamówkę na pół, czyli żeby ona mi się tu złożyła idealnie w miejscu, gdzie mi się kończy rozcięcie. Ja to sobie nawet zepnę, bo pamiętamy, że na obrazku w tej książce powiedzieli nam, że musimy sobie tutaj zrobić maluteńkie stebnowanie. Ja tego nie będę robiła maszynowo, bo to jest za mały kawałek. Ja to sobie zrobię ręcznie. Końcówka ma być tutaj, natomiast początek zrobię sobie około pół centymetra poniżej wierzchołka. Jeszcze troszkę więcej. Ok. I zszywamy to sobie pod kątem, czyli zaczynając tutaj troszkę niżej i później idąc sobie ładnie, równą linią w górę. Tak, żeby dojść tutaj idealnie do wierzchołka i żeby ta linia była w miarę równa.
Zamykamy to sobie porządnie, zabezpieczając tutaj, ponieważ może nie jest to miejsce bardzo newralgiczne, czyli narażone na wielkie szarpanie, ale mimo wszystko, chociażby jeżeli będziemy chciały sobie ten rękaw podwinąć, to żeby to było tutaj porządnie wykończone. I jak to już mamy, już tylko zabezpieczymy nitkę, czyli w pętelkę zaciągamy jeszcze raz, pętelka zaciągnięte, schowam sobie nitkę w środek, żeby nic nie było widać. Jak widzieliście, supełek też chowałam w środek, żeby mi nigdzie nie wyłaził, czyli sobie wbijałam nitkę gdzieś od środka. To zobaczcie, co mam. To już mogę wyciągnąć. To mi się już zawsze będzie trzymało ładnie razem, równiutko, a teraz tylko muszę ustalić, jak to zaprasować. Czyli znowu szukam mojej siódemki, obracam to sobie, bo do tej pory pracowałam na lewej stronie, obracam to sobie na prawą, ta siódemka jest po tej stronie, czyli ja wiem, że muszę zaprasować tak. Tu pod spód, a tutaj normalnie. Oczywiście ja to zrobiłam już troszeczkę wcześniej, dlatego mi się to od razu tak ładnie układa, ale jak to zaprasujemy, zobaczcie, mamy znowu idealnie wykończone rozcięcie rękawa, bez żadnego ale. Jak nam się rozchyli albo nie zapniemy mankietu, to będzie całkiem ładnie wyglądać. Ja przypominam, że używałam fabrycznej lamówki. Wy możecie robić lamówkę, a nawet sugeruję robienie lamówki z tego samego materiału albo z materiału kontrastowego. Teraz, co Burda mówi dalej? Burda mówi dalej, że mamy zszyć szew rękawa, czyli ten. To już oczywiście zrobicie sami. I teraz, jak się doskonale domyślacie, w moim przypadku przy tak przezroczystym i cienkim materiale ja będę używała szwu francuskiego. Ze względu na to, żeby to jakoś wyglądało. Można użyć szwu francuskiego, można użyć zwykłego szwu prostego, a później po prostu wykończyć to zygzakiem. Tutaj już zostawiam to Waszym pomysłom, a następną rzeczą, jaką zrobimy, to przygotujemy sobie, czyli zszywamy to, a później jeszcze możemy zrobić dwie rzeczy. Przygotujemy sobie dół do marszczenia i górę do marszczenia, czyli albo maszynowo, tak jak to robiłyśmy przy fartuszku, przy bardzo długiej długości ściegu i bardzo małym naprężeniu nitki górnej, przeszywamy równolegle dwa ściegi proste na dole, bo na dole też marszczymy. Oczywiście robimy to na zapasie szwu, po to on był zostawiany troszkę większy, żeby było pole manewru. Nie robimy tego na samym rękawie, żeby nam później nie zostały dziury po nitkach. To to jest jedno miejsce i na dole ten równoległy podwójny ścieg do marszczenia robimy na całym obwodzie rękawa. Od początku rozcięcia do drugiego początku rozcięcia. Ale marszczyć będziemy też na górze.
Tutaj marszczenie jest tylko od miejsca do miejsca. Od tego miejsca na główce do tego miejsca na główce, więc nasze równoległe szwy zostaną poprowadzone tutaj. I znowu, jeżeli ktoś ma materiał, który można wykorzystać, yy, szyjąc maszynowo te równoległe szwy długimi szwami na niskim naprężeniu, to maszynowo. Ja będę te dwa szwy prowadziła ręcznie.